Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Widzicie, potężna paczka i dwie mniejsze dzisiaj. Zaraz przesunę tą paczkę i zaczniemy sobie rozpakowywać od tych mniejszych. Ja się, moi drodzy, na szybko przestawiam, kieruję na blat, przesuwam wszystko i, moi drodzy, jedziemy. Jedziemy od najmniejszych paczek. Zaraz Wam wszystko powiem, co tu jest i o co tu chodzi. Zaraz, bo tu będziemy mieli... A, już wiem, co to jest, już wiem, co to jest. To jest, moi drodzy, zakup z C64 Power. A zaraz Wam powiem, czemu mi ma to służyć, bo ostatnio dość dużo, moi drodzy, to jest dead test do C64. A teraz dlaczego? Jak zapewne wiecie, sprzedaję troszkę dubli, mam troszkę różnych rzeczy. Troszkę powystawianych, troszkę będzie wystawionych. Puszczę link do OLX-a, jak go wreszcie zorganizuję. Na razie gierki z Game Boya poszły bardzo szybko na jednej z grup facebookowych. I tak, i co to jest? Dziękujemy za zakup, jeżeli zgodnie z panem, bla bla bla. Zespół C64 Power, czyli Rafał Szyja. Rafał, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, dziękuję za to. To był normalny zakup, to nie było sponsorowane, moi drodzy, ale dzięki, Rafał, bo ten dead test bardzo mi ułatwi sprawę w diagnostyce tych kilku, chyba 10 sprzętów już. Dobra, lecimy z kolejną małą paczką, bo, moi drodzy, chcę Wam powiedzieć, że jest już późno w nocy, jak to nagrywam. A chcę to nagrać, bo chcę to udokumentować, bo jeszcze muszę zrobić testy i czym prędzej zwalniam płatność ludziom z OLX-a, bo ludzie czekają. Ja kupiłem, oni... Co to jest? A, tak. Dobrze, moi drodzy. Troszkę też, tak jak mówiłem już nieraz, w Nintendo Switcha idę. Mimo że mam u Retrosektora już jeden zarezerwowany, to sobie kupiłem jeszcze jeden. 40 zł kosztował. Akurat tak się składa, że w swoim Switchu nie miałem, mam tylko w zamkniętych Switchach ten Pro Controller, więc udało mi się nabyć, tak jak mówię, 40 zł na OLX. Świetna, świetna rzecz. I teraz, moi drodzy, jedziemy, ojejku, jedziemy z tym gigantem. Tu mogą być fajne rzeczy. Ja tam może jakoś przesunę, żeby... Tu mogą być fajne rzeczy, bo spodziewam się dwóch dużych paczek. I liczę na to, że te rzeczy będą sprawne, ponieważ kupiłem troszkę rzeczy Troszkę rzeczy kupiłem, moi drodzy, na ryzyko, niesprawdzone, a liczę na uzupełnienie kolekcji, jeżeli nie, to na części zamienne. W jednym ze rzadkich sprzętów, który u mnie jest nie do końca sprawny. Ale tutaj z retrostalgią nad tym pracujemy. Aha, czyli to jest jakoś tak, czyli to jest tak, czyli zaraz jak to jest, bo to jest teraz wyzwanie, żeby to otworzyć. Czekajcie, bo to jest wyzwanie. To jest jakaś walka, muszę powalczyć trochę. Szkoda, że nie mogę wam pokazać większego kadru. O, dobra. I teraz tak. I teraz będziemy z tym walczyć w taki sposób, że tu sobie rozetniemy. O. Tu sobie rozetniemy. O, i już nam się pudełko rozpoławia. To teraz tak. Obróćmy to całe. O właśnie. I już będzie gicior. Moi drodzy, powiem wam szczerze, że to retro daje mi takiego powera ostatnio. Taką mam ochotę na wszystko od nowa. Także ucieszony jestem bardzo. Dobra, ja was podniosę. Tak to wygląda. I teraz tak. Tu, moi drodzy, już na wierzchu jest NES. Wersja euro. Nie, ja to będę wyciągał. Ja to będę wyciągał po prostu, bo to jest masakra. Może inaczej. Ja to wszystko wyciągnę, albo nie. Nie, bo nie będzie ekscytacji. Jedziemy. Dobra, moi drodzy. Troszkę brudny, do czyszczenia. <clears throat> NES wersja europejska, czyli Niemiec. Znowu zaraz tak, o. To będzie już, jeszcze będę miał dwa NESy do sprzedania. Troszkę do czyszczenia. I teraz tak, lecimy z rzeczami, które tutaj są jeszcze. Bo są tu fajne rzeczy. Moi drodzy, gry na Master System, Casino Games. Zobaczmy. Oj, chodź tu. Tak jest, sam cartridge. Casino Games i Outrun. Outrun w zasadzie. Outrun. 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 Tak, świetnie. Co tu jeszcze jest? Bo tu jeszcze, to jeszcze nie koniec. O, tu coś. Co to są za kable?
O, właśnie. Moi drodzy, Light Phaser do Segi. Mam ten pistolet w zestawie, nie mam go solo, więc Light Phaser. Jezu, to obskurna jest ta reklamówka. Normalnie strach. Buf. Dobra, lecimy dalej. Co tu jeszcze mamy? Ojejku. Ha! I teraz tak. Tu jest coś, gdzie liczę, że ktoś mi pomoże zdiagnozować. EVC od Grundiga. To jest chyba kaseta jakaś. Tak się... Tak, to jest jakaś... Zaraz, czy to widać? To jest jakiś nośnik danych. Ale, moi drodzy, gdyby ktoś był w stanie mi pomóc zdiagnozować, co to jest SVC1, będę musiał to przegoglować. Lecimy dalej. <clears throat> Mamy kolejne gry na Segę. To jest Parlor Games. Mamy sam cartridge. Kurde, lubię te okładki. Podoba mi się to, że wszystkie okładki w Sedze są podobne. Akurat to jest zaleta dla mnie. Mamy Marksman, Trap Shooting i Safari Hunt, czyli to będzie do Light Phasera, dokładnie. To będzie do Light Phasera i jest instrukcja. Świetnie. Świetnie, kompletny zestawik. Co tu jeszcze jest? Kung Fu Kid i to chyba mam i to będzie na wymiankę ewentualnie na handelek. Oczywiście po uprzednim sprawdzeniu, bo wszystkie te gry będę zaraz sprawdzał, ale to nie jest jeszcze, moi drodzy, wszystko z tej dużej paki. Bo tu powinien być... O, jeszcze tu jest coś. To jest coś... O kurczę, no to tego myślałem, że jest mniej, szczerze mówiąc. Dobra. Moi drodzy, mamy konkret. Mamy Flintstone'ów na Segę z instrukcją. Zestawik. Bardzo ładny. To jest chyba konkret z tego, co... Napiszcie mi w komentarzach, ale wydaje mi się, że to jest jeden z konkretów. Mamy Pac-Manię. Tak się składa, że to będzie Pac-Mania 109,95, czyli to będzie polska cena. Pac-Manię już mam, czyli to będzie dubelek. To będzie dubelek. I mamy, moi drodzy... Oj, troszkę opadło, ale pech. Spróbujemy poprawić to. Jest instrukcja. Pasuje to troszkę. O właśnie.
Troszkę podciągnąć do góry. No, troszkę zżarło dół Indiana Jonesa, okładki. Sekundeczkę, spróbujemy ją troszkę tam wsunąć. O właśnie. Szkoda, bo jest instrukcja, jest komplecik, no ale troszkę nadgryzione zębem czasu spód. I mamy ostatnią Indiana Jonesa i ostatnią Last Crusade. Więc fajna rzecz też. Na pewno trafi do kolekcji, ale to jeszcze nie wszystko. Bo tu powinna być ta rzecz, o której mówiłem. Ojejku. Tylko teraz muszę, moi drodzy, przejść dookoła, tam mi kot znowu leży. I same przeszkody, i same przeszkody, ale jest, dobra. Dobra. Jest. Moi drodzy, <clears throat> kolejny komputer do czyszczenia. Zaraz, może tak go będzie widać w całej okazałości. Oj, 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 nie, gdzie lecisz, Wiczku? Gdzie lecisz, Wiczku? Moi drodzy, WIG 20 do czyszczenia. Tak się składa, że mam WIG-ów 20 kilka. Chyba to będzie czwarty. Ale nie miałem WIG-a z kolorowym logiem VC20, dlatego mnie to skłoniło. Jest to wersja niemiecka, troszkę wyodbarwiana. Spróbujemy ją podczyścić. Moi drodzy, za to wszystko, co tutaj jest, zaryzykowałem i zapłaciłem 500 zł. Zapłaciłem 500 zł. Zakładam, że... Sekundkę, tu cofnę kamerę. Zakładam, że NES będzie działał, że tu się nic z NES-em raczej za wiele nie dzieje, bo to są całkiem niezłe sprzęty. Liczę na to, że WIG będzie działał i liczę na to, że wszystkie gry będą działały po poprzednim oczyszczeniu. Będę na pewno Was informował na bieżąco, jak wygląda sytuacja, bo nie mogę już w tym momencie nagrać odcinka, ciągu dalszego tego odcinka z sprawdzaniem tego wszystkiego, bo w pierwszej kolejności muszę to, moi drodzy, wyczyścić. Jak to wyczyszczę, to się do Was odezwę. Więc jeszcze raz reasumując. Dziwna kaseta na Grundiga SVC1. Light Phaser do Segi, tutaj jest. Light Phaser do Segi Master System. Gry do Master Systema mamy Outruna, mamy Casino Games, mamy Indiana Jonesa, mamy Pac-Manie. Mamy Flintstone'a i to jest chyba heavy hitter tak zwany, tak mi się wydaje. Mamy Kung Fu Kida. Mamy zestaw gier właśnie na pistolet. I mamy Parlor Games, chyba tak to się mówi. Dodatkowo, moi drodzy, w tym rzucie mamy kartridż testowy do C64 i mamy, moi drodzy, Pro Controller do Nintendo Switcha. Więc tak to wygląda. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie. Dajcie mi znać, co jest najlepsze w tym lucie. I może ktoś z Was będzie na te dubelki chętny. Ja tak jak mówię, wreszcie teraz będzie długi weekend. Połowę weekendu wyjeżdżam, połowę przyjeżdżam. Zajmuję się wystawianiem tego na OLX-a, ale śledźcie mnie też na grupach facebookowych, bo część dubli po prostu będę puszczał, bo zaczyna się robić ciasno, a mam taką sytuację, że muszę troszkę miejsca zwolnić. Mówił Kusok My Retro Hobby. Trzymajcie się, papa, wszystkiego dobrego. Cześć. Cześć moi drodzy, następny dzień. Testujemy konsolę Nintendo NES. Widać? Widać, Nintendo NES. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Konsola jest już wyczyszczona. Cartridge Snake Rattle and Roll, bo akurat ten cartridge mam jako jedyny w europejskim palu NOE, czyli niemieckim, bo konsola jest niemiecka, więc angielskim palem może mieć problemy z palem A. I konsola buczy, ale się nie włącza. Ale zaraz. Pokażę Wam teraz myka. Będę musiał Was wziąć ręcznie troszkę. Moi drodzy, teraz tak. Taki myk. Jeżeli port nie działa, pociągnijcie cartridge odrobinkę do siebie, wciśnijcie go i do boku. I do boku. I teraz włączamy. Patrzcie. Konsola działa. Czyli ewidentnie jest to problem. Zaczekajcie, nie wiem, gdzie tu jest start, bo... Aha, poczekajcie, ja sobie postawię statyw z powrotem. Ojejku, dobra, mamy. I spróbuję zagrać Snake Rattle and Roll, moi drodzy. Konsola działa, lubię tą grę. Lubię tą grę, moi drodzy. Stare dobre czasy mi się przypominają.
Snake Rattle and Roll. O co chodzi w tej grze, moi drodzy? Zbieramy kuleczki, załatwiamy przeciwników, robimy sobie odpowiednią długość, bo na końcu levelu musimy mieć odpowiednią wagę. Zaraz wam postaram się pokazać. A, mamy bonusa. Wykończymy chyba tą łapę. Dobra, jest, mamy. Mamy. I tutaj mamy, moi drodzy. I wchodzimy, moi drodzy, więc mamy... Przeszliśmy pierwszy level w grze Snake Rattle and Roll. Tu mam niestety już tylko zastępczy cartridge, ale konsola działa, tak jak mówię, jest coś nie styka z portem, ale konsola jest wyczyszczona, działa, więc pierwsza dobra wiadomość. Zaraz będę testował kolejny sprzęt, moi drodzy, muszę się wszystko przepiąć, więc pozdrawiam serdecznie i do zobaczyska. Heja! Dobrze, moi drodzy, lecimy z tym Wikiem. Moi drodzy, mam tego VIC 20, o jest, jest. Mam tego VIC 20 na stanowisku testowym. Spróbujemy go włączyć. Uwaga, 3, 2, 1. Tylko szczela. Jak słychać, dioda się świeci. To jest akurat dobra wiadomość, ale niestety chyba będzie trzeba grubiej przy tym posiedzieć. Mogę tylko jeszcze jedną rzecz dodać z optymistycznych informacji. Z optymistycznych informacji, moi drodzy, te wszystkie gry, zaraz, jest. Te wszystkie gry, które zawierały się w paczce, działają. One są bezproblemowe. Zakładam również po wstępnym czyszczeniu, że pistolet... Kurczę, sorry za światło, moi drodzy, ale będę nad tym pracował, żeby troszkę poprawić. Ale ten pistolet też zakładam, że działa. No nic, moi drodzy, tak wygląda ta paczka. Dość gruby temat. Szkoda troszkę, no ale nesik jest, wiknie. No, będziemy z tym walczyć, będziemy z tym walczyć. Mówił Kusok My Retro Hobby. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, nie można mieć wszystkiego, ale taka jest przygoda z tym retro. Trzymajcie się, cześć, hej. Moi drodzy, znalazłem jeszcze jeden kabel, żeby przetestować tego wiczka. I zobaczymy, podpiąłem inny kabel. Zobaczymy, jak to się będzie, co z tego będzie. I zasilacz od Commodore 64. Uwaga, jedziemy.
Ha. Nie daje niestety obrazu. No nic, ale coś się dzieje. Ale coś się dzieje. Ten zasilacz przynajmniej działa. Dioda się świeci. Zaraz, czy to będzie widać? Tak. Dioda się świeci, obrazu niestety nie daje. No to nic, pozdrawiam.